Berlin, kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Miasto, które niegdyś było sercem trzeciej Rzeszy, tonie w ogniu i zniszczeniu. Nie ma już wielkich marszów i przemówień, nie ma dumnych parad i tłumów wiwatujących na cześć Führera. Teraz Berlin to miasto duchów, dymiące ruiny, porozrywane ciała, echo wystrzałów odbijające się od walących się budynków. Gęsty, gryzący dym unosi się nad ulicami, mieszając się z zapachem spalenizny i śmierci. Wśród gruzów przemieszczają się cienie, wycieńczeni cywile, skuleni w łachmanach, przemykający między walącymi się fasadami kamienic. Matki ściskają swoje dzieci, próbując zagłuszyć ich płacz. Starcy, którzy pamiętają jeszcze cesarza Wilhelma, z pustym wzrokiem patrzą na świat, który przestał istnieć. Dawno wierzyli w propagandowe kłamstwa o ostatecznym zwycięstwie, teraz walczą już tylko o to, by przeżyć kolejny dzień. Niektórzy wciąż z uporem odpierają radzieckie ataki, inni rzucają broń i ukrywają się w piwnicach, przerażeni zemstą, która nadchodzi ze wschodu. Tymczasem na obrzeżach miasta nie ma już miejsca na złudzenia. Radzieckie haubice ryczą nieustannie, krusząc resztki niemieckiego oporu. Nocami niebo rozświetlają wybuchy bomb, a ziemia drży pod gąsienicami czołgów. Berlin nie walczy już o zwycięstwo. Berlin umiera. Lecz to dopiero początek końca. W głębi miasta, pod grubymi murami bunkra, władca tego upadającego świata wciąż łudzi się, że los może się odwrócić. Nie wie jeszcze, że za kilka dni jego imperium przestanie istnieć, a on sam stanie się jedynie bladą, krwawą plamą na kartach historii. Na horyzoncie widać było już koniec. Dla Berlina i dla Trzeciej Rzeszy. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwsze radzieckie pociski spadły na miasto. Odgłosy eksplozji odbijały się echem od ruin, wstrząsając fundamentami tego, co pozostało z niemieckiej stolicy. Wielu Berlińczyków po raz pierwszy usłyszało dźwięk, który oznaczał, że nie ma już odwrotu. Nie była to już wojna toczona na odległych frontach. Teraz wróg był tuż za rogiem. Radzieckie kolumny pancerne posuwały się naprzód w zabójczym tempie. Setki czołgów, ciężkie działa, tysiące piechurów z karabinami gotowymi do walki. Przeciwko nim garstka niemieckich żołnierzy, wielu z nich to nastolatkowie z Hitlerjugend i starcy z Volkssturmu z bronią, której często nawet nie potrafili obsługiwać, a mimo to kazano im walczyć, kazano im umierać. Na wschodzie Berlin otaczały jednostki marszałka Żukowa, które miały uderzyć na miasto niczym młot na kowadło. Na południu generał Koniew czekał na swoją kolej, gotowy zamknąć pierścień wokół stolicy Rzeszy.
Wszędzie, gdzie się pojawiali, zostawiali za sobą płonące wraki niemieckich czołgów, rozbite fortyfikacje, zwłoki tych, którzy nie zdążyli uciec. W niemieckim sztabie panował chaos. Goebbels krzyczał o fanatycznej obronie, Hitler wciąż wierzył w nieistniejące dywizje, które miały przybyć na ratunek. Ale generałowie już wiedzieli, Berlina nie da się obronić. Żukow miał przewagę liczebną, miał amunicję, miał niezłomną determinację, by dotrzeć do samego serca nazistowskiego imperium. W niemieckim sztabie panował chaos. Goebbels krzyczał o fanatycznej obronie, Hitler wciąż wierzył w nieistniejące dywizje, które miały przybyć na ratunek. Ale generałowie już wiedzieli, Berlina nie da się obronić. Żukow miał przewagę liczebną, miał amunicję, miał niezłomną determinację, by dotrzeć do samego serca nazistowskiego imperium. Wśród mieszkańców rosła panika. Ci, którzy mogli, rzucili się na zachód w stronę Amerykanów, wierząc, że lepiej być jeńcem w rękach aliantów, niż znaleźć się na łasce Armii Czerwonej. Inni kryli się w piwnicach, modląc się o cud, którego nie było. A na ulicach Berlina słychać było już pierwsze strzały. Wróg dotarł do bram. Rozpoczęło się oblężenie. Berlin płonął. Radzieckie wojska przedarły się przez zewnętrzne linie obrony i teraz toczyły brutalne, bezlitosne walki w sercu miasta. Ulica po ulicy, budynek po budynku, metr po metrze, Niemcy cofnęli się do desperackiej, chaotycznej obrony. Nie było już wielkich operacji wojskowych, nie było skoordynowanych kontrataków. Była tylko śmierć. Na alejach, którymi kiedyś maszerowały triumfalne parady Wehrmachtu, teraz leżały ciała poległych. Dziury po pociskach zmieniły fasady budynków w poszarpane szkielety. Gruzy były tak wysokie, że czołgi musiały torować sobie drogę przez sterty ruin, a snajperzy ukryci w ciemnych zakamarkach budynków polowali na każdego, kto odważył się wychylić. W ruinach Reichstagu, który stał się symbolem resztek nazistowskiej władzy, ostatni niemieccy obrońcy wiedzieli, że to ich koniec. Nie mieli już dokąd uciec. Młodzi chłopcy z Hitlerjugend, z karabinami większymi od nich samych, kryli się za barykadami. Starcy z Volkssturmu, trzymający w dłoniach przestarzałe strzelby, nie mieli złudzeń. Wszyscy czekali na to, co nieuniknione. Radzieckie oddziały były jak niepowstrzymana fala. Granaty eksplodowały w wąskich uliczkach, czołgi przebijały się przez prowizoryczne barykady. Gdy Niemcom kończyła się amunicja, walczyli bagnetami, nożami, a czasem wręcz gołymi rękami. Na strychach i w piwnicach ukrywały się kobiety i dzieci, drżące w ciemności, modląc się, by nie zostać znalezionymi. W jednym z budynków grupa esesmanów obwiązanych opaskami z krzyżem żelaznym złożyła ostatnią przysięgę, że nie poddadzą się żywcem. Kilka godzin później, gdy radzieccy żołnierze wtargnęli do środka, nie znaleźli tam już nikogo żywego.
Berlin krwawił, ale wciąż jeszcze nie upadł. Jeszcze nie. Głęboko pod ruinami Berlina, w betonowym grobowcu zwanym Führerbunkrem, Adolf Hitler spoglądał na mapy, które od dawna nie miały znaczenia. Armie, które na nich widniały, już nie istniały. Dywizje, na które liczył, były rozbite lub nie istniały nawet na papierze. Miasto umierało nad jego głową, a on sam stał się więźniem we własnym świecie iluzji. Korytarze bunkra wypełniał zaduch. Powietrze było ciężkie, przesiąknięte zapachem wilgoci, spalenizny i strachu. Ściany drżały od nieustających eksplozji. Berlin był już niemal całkowicie w rękach Rosjan. Mimo to Hitler wciąż rozprawiał o ruchach wojsk, o kontratakach, które nigdy nie nadejdą. Generałowie słuchali go w milczeniu, nie mając odwagi powiedzieć, że wszystko było już stracone. Goebbels wciąż próbował podtrzymać iluzję. Obiecywał, że Berlin wytrzyma, że zachodnie mocarstwa rzucą się na Związek Radziecki, że w ostatniej chwili wydarzy się cud. Ale cudów nie było. Była tylko śmierć. W jednym z pomieszczeń Ewa Braun próbowała zachować pozory normalności. Piła szampana, żartowała, uśmiechała się do współtowarzyszy, jakby nie była świadoma, że za kilka godzin już jej nie będzie. W innym pokoju Joseph i Magda Goebbels siedzieli w ciszy, podczas gdy ich dzieci spały, nieświadome losu, który zaplanowali im rodzice. Hitler był już wrakiem człowieka, cieniem dawnego siebie. Jego ręce drżały, jego ciało było wychudzone, spojrzenie puste. Ostatnie rozkazy wydawał z mechaniczną determinacją. Nakazał zniszczenie wszystkiego, co mogłoby wpaść w ręce wroga. Chciał, by jego własne ciało zostało spalone, by nikt nie mógł go znaleźć. Potem nadeszła cisza. trzydziestego kwietnia po południu Hitler zamknął się w swoim gabinecie z Ewą Braun. Po chwili słychać było pojedynczy wystrzał. Gdy Bormann i inni otworzyli drzwi, zobaczyli go siedzącego na kanapie z pistoletem w dłoni. Obok leżało ciało Ewy. Zgodnie z rozkazem ciała zostały wyniesione na zewnątrz i spalone. Płomienie uniosły się nad ruinami Berlina, pochłaniając ostatnie szczątki człowieka, który przez lata terroryzował świat. Ale wojna jeszcze się nie skończyła. Nie wszyscy w bunkrze zamierzali odejść w ten sam sposób. Niektórzy wciąż mieli nadzieję na ucieczkę. Bunkier Hitlera był teraz tylko pustym, ciemnym grobowcem. Führer nie żył, a jego ciało spłonęło w ruinach stolicy. W górze, na ulicach Berlina, trwały jeszcze ostatnie walki, ale ich wynik był już przesądzony. Trzecia Rzesza konała. Radzieckie kolumny pancerne przebijały się przez ostatnie bastiony oporu.
Oddziały Volkssturmu i rozbite resztki Wehrmachtu walczyły już tylko po to, by nie zginąć bez walki. Poddanie się oznaczało jedno – los w rękach Rosjan, których zemsta była bezlitosna. Mimo to wielu żołnierzy rzucało broń. W ich oczach nie było już fanatyzmu, nie było wiary w propagandę, była tylko rezygnacja. drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Berlin oficjalnie się poddał. Ostatni niemieccy dowódcy złożyli broń, a ich podpisy pod aktem kapitulacji przypieczętowały koniec walk o stolicę Rzeszy. W schronach i piwnicach tysiące cywilów wychodziło na powierzchnię oszołomionych i przerażonych tym, co zobaczyli. Miasto było cmentarzyskiem w Europie. Radzieckie oddziały otoczyły Reichstag, dawną siedzibę niemieckiego parlamentu, teraz ruinę przypominającą wypaloną skorupę. To właśnie ten budynek miał stać się symbolem zwycięstwa. Walki o Reichstag trwały jeszcze przez kilka godzin, choć nie miały już większego znaczenia. Niemieccy obrońcy walczyli do ostatniego naboju, niektórzy wybierali śmierć zamiast kapitulacji. W końcu jednak czerwonoarmiści wdarli się do środka, oczyszczając kolejne piętra z ostatnich resztek oporu. I wtedy, drugiego maja, na gruzach Berlina nad dymiącym Reichstagiem zawisła flaga Związku Radzieckiego. Czerwony sztandar z sierpem i młotem powiewał nad miastem, które jeszcze niedawno było symbolem nazistowskiej potęgi. Teraz było tylko ruiną. Trzecia Rzesza przestała istnieć. Wojna w Europie dobiegła końca. Berlin był martwy. Dym unosił się nad zgliszczami, gruz zasypywał ulice, a pomiędzy ruinami snuli się ludzie, cienie dawnego miasta. Trzecia Rzesza, która miała trwać tysiąc lat, przestała istnieć po dwunastu. Flaga Z S R R nad Reichstagiem była symbolem nie tylko klęski nazistowskich Niemiec, ale i końca epoki, która pochłonęła miliony istnień. Europa leżała w ruinach. Wojna, która miała być krótka i zwycięska dla Hitlera, skończyła się totalnym upadkiem jego imperium. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy podpisały akt bezwarunkowej kapitulacji. Wojna w Europie dobiegła końca. Po sześciu latach niekończących się bitew, bombardowań, masowych mordów i niewyobrażalnego cierpienia zapanowała cisza. Ale to nie była cisza pokoju. To była cisza zniszczonego kontynentu, podzielonego i wykrwawionego. Berlin, który niegdyś był sercem nazistowskiej potęgi, teraz stał się podzielonym miastem. Czerwonoarmiści patrolowali ulice, a mieszkańcy, ci, którzy przeżyli, zaczęli powoli wychodzić z piwnic i schronów, nie wiedząc, co przyniesie im przyszłość.
Dla wielu z nich wojna się skończyła, ale dla Europy zaczynał się nowy konflikt. Zimna wojna, której fundamenty położono właśnie tutaj, w ruinach Berlina. Hitler nie żył. Jego najbliżsi współpracownicy zginęli lub zostali schwytani. Nazistowskie Niemcy przestały istnieć, ale historia nie zapomina. Upadek Berlina nie był tylko końcem jednej wojny. Był początkiem nowej ery. Ery podziałów, odbudowy i poszukiwania sprawiedliwości. Był przestrogą dla przyszłych pokoleń, przypomnieniem, do czego prowadzi szaleństwo władzy i ideologia oparta na nienawiści. Ruiny Berlina stały się milczącym świadkiem tych wydarzeń, a świat ruszył naprzód, naznaczony bliznami wojny, które nigdy nie miały całkowicie zniknąć.